Cześć widzowie. Dzisiaj nagrywam dla was film z Brawl Stars. Będę grał Buzzem Astralem. Już zmieniam sobie na najwięcej pucharków, bo wtedy wiem, gdzie on jest. Ale nie tylko Buzzem Astralem, bo oprócz niego nim zagram tylko jedną rundę w solo. Zagram też kimś innym. Zobaczycie kim za chwilę. I teraz wam powiem, że jak nie zostawicie jeszcze dwóch subskrypcji do jutro godziny 10, to nie będzie daily, ale w Sylwester na pewno, w sumie to nie w Sylwester, ale w Nowy Rok wrzucę wam film i tak. Nie powiem wam na razie, co to będzie, ale dowiecie się niedługo, co to będzie. W sumie to na filmie, ale to już i tak bardzo ważny film to jakoś nie będzie, ale będzie to jeden z takich normalnych filmików. Prawie ginę. Dobrze, że Surge na mnie bał się wskoczyć, bo jakby się nie bał wskoczyć na mnie, to bym zginął, a tak to muszę i tak go zabijać. I co prawda ja go zabijam, ale on mnie też zabija. Wychodzę na +2, czyli i tak na dobry wynik. Zmieniam już Buzza Astrala, tym razem na Piper. To będzie takie granie dużą ilością postaci. Tutaj w starcie solo nie jest to może najlepsza mapa, ale mam nadzieję, że mi się coś tam uda wbić. Tutaj czy Piper uda mi się nią rozwalić teraz tego Power Cube'a? Może nie będę próbował, bo za mną stoi Buzz, ale nie Astral. Na blisko tylko prawdziwy Buzz. Taki dawny, taki prawdziwy, nie taki na 2 miesiące. Buzz Astral i tak prawie mnie trafił, na szczęście mnie nie dosięgnął. Tutaj Colt ze mną próbuje się bić, ja nie jestem dobry Piper. Kom. Trafiony na szczęście Buzz Astral, więc jak do mnie podleci, to przypadkiem kliknąłem niestety ulta, więc go zmarnowałem totalnie. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem, ale niestety dotknąłem przycisku. Teraz zbieram tego Power Cube'a. Mam już jednego Power Cube'a. O nie no, Shelly, teraz to by mi się na pewno przydał ten ult, a nie nabijać kolejnego ulta, bym uciekł sobie, a nie dostał i zginął. Chyba siódme miejsce będzie. Szóste miejsce, czyli ten Buzz Astral zginął przede mną. Co tutaj za postać można teraz wybrać? Można wybrać teraz postać, którą będzie Buzz. O właśnie. I zobaczę, jak mi nim pójdzie.
Mam nadzieję, że dobrze. Aż tutaj jest i go bym się nie bał raczej. Chyba że będzie miał dużo power cube'ów, bo aż jak ma więcej power cube'ów, to jest naprawdę dobry. Z mniejszą ilością to nie. Nie ma co się przyciągać do takiej melodii gadżetem. Można tylko takim normalnym ultem, jak się chce sensownie do niej przyciągnąć, a nie bez sensu. Właśnie o tym mówiłem, że aż jak ma dużo power cube'ów, to jest dobry, ale przyciągnę się do niego normalnym ultem i on ginie, ale zabija mnie Melody. Niestety zabija mnie Melody. Ciągle taka klątwa, szóste, siódme miejsce. Ciągle zdobywam te pucharki, ale niedużo. A przydałoby się troszeczkę więcej. Tutaj może zagram nie Dynamike'iem. Może zagram właśnie Colette, ale trochę ją ulepszę. Atak 37% minimalną 700, obrażenia 20% minimalna 750. Już tutaj ją ulepszam i ten gadżet do Colette się przyda. Tak. Ten nie i już wychodzę z Colette i gram sobie normalnie rundę. Colette, muszę przecież ją wybrać. O właśnie, ruszam z rundą. Dzisiaj może chwilę dłużej nią pogram i zobaczymy, jak mi nią pójdzie. Troszeczkę pucharów się pewnie nią powbija. Tutaj no nie do końca to są fajni przeciwnicy do zabicia. Tutaj 37% od tego, co ma, nie od oczywiście tego, co dostał. Tylko teraz musiałbym go trafić na przykład na powiedzmy 5 ataków na przykład. To jest tylko taki przykład, niekoniecznie tyle, bo nie wiem na ile. Za chwilę przecież zagram właśnie na napad Colette. Wjadę teraz w kogoś moim ultem. Nie ma w sumie po co tak szybko, chociaż i tak się wróci, więc tego Baza Astrala dużo zadam mu obrażeń, no ale przecież tam poszedł sobie oczywiście kit i tylko kolejne dwa puchary. Nie wiem, co za klątwa dwóch pucharów. Nie ma napadu dzisiaj, chociaż poczekam, bo za 17 sekund się zmieniają nowe rzeczy. To zagram sobie na jeszcze jedną rundę solo i wtedy zagram w właśnie Napad jak będzie, jak się zmieni na napad, a chyba się zmieni. Tutaj tego Barleya by było łatwo zabić. No najbardziej Edgara bym się bał razem z Buzzem Astralem. Ale Rico tutaj na początku się zadaje. Chciałem, niestety przypadkowo użyłem gadżet nie na Rico, tylko na Power Cube'a i przez to prawie ginę, 14 HP. Naprawdę ten Barley mnie zabił, bo się kampił. Minus jeden pucharek. No nawet nie udało mi się tego pierwszego Power Cube'a zdobyć, ale będzie napad, będzie oczywiście, że napad. Więc teraz może się okazać, że będzie trochę lepsza runda. Pogram i tak nią ostatnią rundę, potem zagram następną rundę innym zadymiarzem. Tutaj udałoby się fajnie dojść, tak żeby najpierw sobie ponabijać na kimś na blisko. Niestety nie ma żadnych na blisko, bo są na samej, na średnio i na daleko. Czemu oni tam dopuszczają? Ja tam nawet nie mam jak podejść. A oni zadali już tyle HP. Tyle HP zadali, a ja nawet nie zadałem jednego obrażenia przez pół minuty rundy. Jeszcze słaba mapa na Colette, bo Colette nie ma co jak tutaj wejść. Co tutaj się dzieje, że jest taka sytuacja? Tutaj mamy bardzo małe szanse. Jeszcze zużyłem gadżet, żeby ją zabić, ale i tak jej nie zabiłem. Trzeba się przygotować na to, że dostaniemy solidne obrażenia. Na szczęście mam teraz ulta. Przy okazji mam też gadżet odpalony na tą Amber. Niestety jej nie trafiam. W trakcie ulta mnie zabił Griff. I zmarnowałem tego ulta. Odpalam gadżet, żeby móc kogoś z nich właśnie zabić. Tutaj prawie, prawie zadaję wystarczającą ilość obrażeń. Niestety nie udaje się to do końca, żeby nabić ulta. A jest no ich duża przewaga, zostało mało czasu. Zostało bardzo mało czasu. Jeszcze wjadę ultem i zadam trochę obrażeń. Zadałem trochę obrażeń i w tym momencie wygrywamy 47 do 42. Jest, wygrywamy tą rundę, więc no nie możemy dać Buzzowi Astralowi tutaj wejść. On tutaj wchodzi, jest po nas prawie, bo wygrywamy jednym punktem, już nie procentem, znaczy się nawet już nie wygrywamy jednym procentem. Ja ginę, no i mają przewagę bardzo dużą. I już nie mają tej przewagi, na szczęście udało się, no bo Jest w tym momencie mała ta przewaga, już jest większa. Jest większa ta przewaga, zostało im 10% sejfu, zostało im podobnie czasu, co im procent. I jeszcze wjeżdżam ultem, wygrywamy tą rundę w tym momencie 19 do 6 w procentach, bo kończy się czas. Zdobywam 20 rangę na Colette, mam też rzadkiego star dropa i kolejną rzecz, tym razem 100 kredytów do Mortisa. Z tego napadu na Colette zmieniam trochę tryb. Zmieniam na nagrodę i zmieniam też na innego zadymiarza. Na tą nagrodę Miko, chyba że Rico wezmę Rico, ale to tak, to jest nie najlepsze do Rico, ale może się coś uda tym Rico zagrać. Mam go na 9 mocy. Boję się trochę, że te kulki się nie będą najlepiej odbijać, ale mam nadzieję, że odbiją dobrze. No tylko, że czemu oni awczą, czemu oni się tam kampią, jak przecież już jest 2-0, bo Kiełek, naprawdę Kiełek zabija mojego teammate'a i to się zmienia tym, że niestety nie udało mi się trafić gadżetem, jest 5-0, jest 7-0. Jest 7-0, tak? Jest 7-0. Jest 10-3, no naprawdę to jest głupie to, co my robimy w tym momencie. Jeszcze chciałbym trafić ich tak, żeby tym ultem miał kolejnego ulta. Mam kolejnego ulta. Jest 8 do 10, więc w miarę dobrze. Jest po 10 i mamy nawet lepszą gwiazdkę, więc jesteśmy w dobrej pozycji do wygrania. Tutaj nie udało mi się zabić Kiełka i ginę. Jest 12 do 10 dla moich przeciwników. Bo oni się bronią, bo oni mają Kiełka, oni budują mur, żeby tylko Kiełek mógł atakować, a nie my. Przygotuję się natomiast do użycia gadżetu, tak żeby zabić tego Colta. Tak też się wydarzyło. Jest 15-12, ale nie możemy za bardzo się cofać, bo tutaj jest Kiełek. I prawie niestety się nie udało. Teraz tego dobrze zagrać tak, żeby zabić tego Colta. Prawie 248 HP, a Colt żyje gadżetem, ale nie trafiłem jeszcze jednej kulki. Ginie Colt 17-12. Tutaj czy szybko zginie Kiełek? Nie zginął Kiełek, niestety nie trafiłem Kiełka. Ale mam już wykorzystane wszystkie gadżety. Mam wszystkie gadżety, a Frank atakuje. Mam bardzo mało HP, tak samo jak Kruk, tak samo jak Griff. 19 do 17, 21 do 17. Na szczęście wygrywamy tę rundę. Mimo bardzo zaciętej końcówki.
No to gram ostatnią z rund, gram rundę w zadymę 5 na 5. Gram postacią dobrą, czyli Kenjim i ruszam z rundą. Tutaj właśnie musiałbym dobrze to zablokować. W końcu to ja jestem Kenjim, a nie moi przeciwnicy. Musiałbym tego Baza Astral zablokować, jak on jest na blisko i mamy takie same ataki. Jak jest na daleko, to już nie do końca. Tutaj Mortis i jest on na blisko, więc mogę go przyblokować. Mortis nie strzela tak, gol, gol, gol. Po tak krótkim czasie gry tutaj ulta nie nabiłem, ale już jest kolejna akcja. W tym momencie się wycofałem trochę. Nie zdążyłem na nich wskoczyć, ale Mortis jest w bardzo dobrej sytuacji. Niestety nie udało mu się oddać strzału. Ja tutaj poczekam, zanim wskoczę ultem na moich przeciwników. Wskoczę na pewno na przeciwnika z piłką, czyli na tutaj tego właśnie Crowa. Poczekam. I tutaj wskakuję na Crowa. Jest bardzo dobra sytuacja do wygrania tej rundy. Nie udało mi się wejść tam do bramki i bardzo zacięta sytuacja. Mam prawie ulta, prawie, co prawda to jest duża różnica, ale bo muszę podjechać. Nie udało mi się podjechać tak, żeby zdobyć kolejnego ulta z gadżetu i muszę się teraz bić z właśnie Bazem Astralem. Jak ja tutaj skaczę na tego Crowa i jeszcze odradzam się obok Baza Astrala, zabijam go przy okazji jeszcze do tego, oprócz tego, że go zabijam, to mam kolejnego ulta, niestety go nie trafiam. Mortis próbuje wejść samemu, ale jest samemu, jest naprawdę samemu. Tutaj Buzz Astral i spółka, udaje im się wejść. Na szczęście Buzz Astral z mojej drużyny ich zabija. Jest bardzo zacięta sytuacja. Mimo tej początkowej bramki, to oni mają przewagę, to oni mają bardzo wielką przewagę. Skaczę ultem na tego Crowa, niestety go nie trafiam. Teraz go dopiero trafiam, ale nie taką ilością ataków, żeby go zabić. Tutaj 20 sekund zostało, czyli jeszcze są szanse na wygraną 2-0 i tak też jest 2-0, mimo że oni tak nacierali. I właśnie teraz kończę ten filmik. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować, bo muszą dojść dwie subskrypcje, żeby był kolejny filmik z Daily. Cześć!